Uśmiechnięci Polacy, zwracam się do was. Tym razem nie do prawej strony, a do was, do lewej. Czym jest wojna? Bomby, karabiny, granaty, śmierć, kalectwo, tragedia, zniszczenie. Przeżyliśmy już parę takich wojen. I co robili Polacy? Walczyli z tym. Brawo, wiecie o tym. Walczyli z tym, bo chcieli nas stłamsić, zniszczyć, zagrabić nasze ziemię, nas, podporządkować. Daliśmy radę. Później komuna przyszła. Rosja troszeczkę inaczej zrobiła niż zrobili chociażby Niemcy, bo nie aż tak zbrojnie, pod przykrywką dobrego wujka, który spod okupacji wyciągnie. No i wyciągli. Spod okupacji pod okupację. Namiastka wolności, że niby wszystko dobrze, ale jednak coś nie pasowało. I co zrobili Polacy? Po trupach do celu i obalili komunę. Daliśmy radę. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest prosty i jest taki, że owszem, można inny naród podporządkować sobie wrogością, wojną, okupacją, oczywiście zbrojną, ale ma to krótkie łapki, bo taki naród się zbuntuje. Będzie chciał wyjść spod tego, będzie chciał walczyć. I teraz uwaga, dochodzimy do puenty. Więc co zrobić, żeby jakiś naród zdobyć, okupować i żeby jeszcze okupowany naród za to dziękował? Nie wiecie? Odpowiedź jest prosta. Trzeba stworzyć dobrą ściemę. A tą ściemą pod postacią kolejnego dobrego wujka, no może nazwijmy to tym razem dobrą ciotką, jest Unia Europejska. Chodźcie do nas, będzie fajnie, damy wam pieniążki, będziecie należeć do Europy, a wszyscy chcą do Europy. Będziemy tańczyć na golasa, biegać boso po rosie i obsypywać się pieniędzmi. No iście kurwa łyknęli to. I z uśmiechem na twarzy, z serduszkiem na klapie krzyczycie: chcemy do Unii. Tylko Unia Europejska, a nie Polska. Po co nam Polska, ten zaścianek, wstyd, fuj. Chcemy Unii, bo jest fajnie. No i jesteśmy w tej Unii. Minęło już parę dobrych lat i wyszło szydło z worka. Już musimy jeść co każą, pić co każą. Nie możemy nawet kurwa nakrętki oderwać z butelki. Nasze pomidorki i świnki szkodzą środowisku. Będą cię wyrzucać z domu, jak go nie ocieplisz. Mówią ci, czym masz sobie ten dom ogrzewać, bo jak nie, to karę zapłacisz. Pozabierają nam samochody, niszczą polski przemysł i rolnictwo. Ogólnie kurwa więcej nie możemy niż możemy. Ale uśmiechnięci dalej chcą do Europy, bo jest fajnie, bo jest tolerancja i kolorowo. Teraz nasz kochany, uśmiechnięty kraj zdecydował, że prawo unijne jest wyższe niż prawo naszej ojczyzny.
To pierwszy krok do całkowitej okupacji Polski i zniszczenia Polski. Drugim krokiem jest już zapowiadane wejście euro i likwidacja złotówki. Trzecim krokiem jest zlikwidowanie wewnętrznych granic Unii Europejskiej. Tak zwana federalizacja Europy. Czyli jedno wielkie superpaństwo z podziałem na być może Stany, ale raczej bym obstawiał, że to będą landy. I taki polski naród mądry, jak widział broń, potrafił walczyć. Jak zobaczył pięknego drewnianego konia, to otworzył swe bramy i konia wpuścił. Już kumacie, czy jeszcze nie?